Jest środek zimnej, kwietniowej nocy. Otacza mnie ciemność, nieco senna, ale nie dla zwierząt, które nie śpią wtedy, gdy my śpimy. Jesteśmy w ogrodzie w centrum miasta, a zwierzęta, jakie tam spotkamy, reagują na światło latarki ucieczką, obojętnością lub bezruchem. Ten mały drapieżnik polujący na owady to wij drewniak. Jest aktywny nocą, a dzień spędza w kryjówkach. Oświetlony światłem latarki porusza się szybko, wyraźnie szukając dla siebie jakiegoś schronienia. Pewnie obecność światła w nocy nieco go zaskoczyła. Nie jest łatwo obserwować nocą dżdżownice wychodzące na powierzchnię ziemi, bo wystraszone światłem latarki natychmiast chowają się, jeśli tylko ich tylna część ciała nadal znajduje się w norce. Dżdżownica ziemna, zwana także rosówką, którą tutaj zauważyłam, chodzi po powierzchni ziemi, dalej od norki i nie wydaje się być przestraszona światłem. Widzimy, jak porusza się swobodnie między źdźbłami we wszystkie strony, do przodu, na boki i do tyłu. Dżdżownice to pożyteczne i pracowite zwierzęta. Odżywiając się martwą materią organiczną, użyźniają glebę, a drążąc w niej korytarze, dodatkowo ją spulchniają. Obok kolejnej dżdżownicy znajdujemy dwa pomrowy, czyli ślimaki bez muszli, które nawet nie przerwały swojego posiłku, gdy podeszłam. W Polsce znaleziono dziesięć gatunków tych ślimaków, które różnią się między sobą wielkością i kolorem. Pomrowy nie cieszą się sympatią ogrodników. Zjadają liście i kwiaty uprawianych roślin, a występując w większych skupiskach powodują duże zniszczenia. Z ciemności wynurza się wstężyk ogrodowy, ślimak z muszlą, który niespecjalnie zwraca uwagę na światło latarki. A może się nawet go boi, ale idzie dalej swoim ślimaczym tempem. Inny wij, którego zauważamy, to wij dwuparzec. Niewzruszenie kroczy dalej, nie przejmując się światłem. Choć podobny jest do dżdżownicy, jednak zbliżając się do niego dostrzegamy czułki i nóżki miarowo falujące i przemieszczające jego ciało do przodu.
Z nocą kojarzą się pająki, jednak prawie w ogóle ich nie widziałam. Mając doskonałe ubarwienie ochronne, stają się niewidoczne, chyba że tak jak ten, prawdopodobnie kątnik domowy, dadzą się przyłapać poza swoją kryjówką. A oto skorek pospolity, zwany szczypawką, ze względu na obecność na odwłoku cęgów, które budzą lęk i są podstawą opowieści o szczypaniu ludzi. Te małe zwierzęta odżywiają się mszycami oraz roślinami. Obserwowany skorek jest trochę uszkodzony, pewnie ktoś go wcześniej zdeptał. Inny spotkany tej nocy skorek znieruchomiał w świetle latarki. Ten mały skorupiak to stonoga murowa, która nie przypomina zbytnio stonogi z bajek dla dzieci. Widzimy, jak oświetlona zastyga w bezruchu, licząc na to, że wtopi się niezauważona w tło, choć trzeba przyznać, że złe tło sobie do tego wybrała. A tu widzimy podobnego do stonogi i często z nią mylonego prosionka, który był początkowo również nieruchomy, jednak zrzucony na ziemię aktywnie uciekał przed światłem. Jako ostatni tej nocy w świetle latarki pojawia się chrząszcz opuchlak. Widzimy, jak zatrzymał się, próbując stać się bardziej niewidocznym. Nie chciał drgnąć, by nie zostać zauważonym i zjedzonym. Dzięki światłu mogłam dostrzec i sfilmować te nocne zwierzęta. Czas już się położyć, by rano zastać te ogrodowe potwory śpiące w ich podziemnych kryjówkach.